Chcesz śledzić oferki w świecie METIN 2? Wbijaj do nas na Discorda, link w opisie. Ujemna Ranga, czyli zmora graczy z dawnych lat, gdzie przez odrobinę pecha i nieostrożności można było stracić ekwipunek wart setki lub nawet tysiące złotych. Pamiętacie złoty naszyjnik z serii z rozwoju WPK? Jest to tarcza 61 level z NNO. No to już go nie mam, bo mi wyleciał. Ja nazywam się Trim i wspólnie zweryfikujemy tajemniczy system rangi ujemnej w METIN 2. Zostawcie łapkę pod filmem i zapraszam was na materiał. Zaczynamy! Zacznijmy jednak od samego początku. W jaki sposób można stracić rangę na serwerze globalnym? Sposoby są w sumie trzy. Pierwszym z nich jest zabójstwo gracza z tego samego królestwa na wolnym, drugim sposobem jest bycie w grupie z graczy, który dokona zabójstwa na graczu tego samego królestwa będąc na wolnym, a trzecim sposobem, a raczej konsekwencją działania jest czytanie kamieni duchowych w drodze do skila na P. Pierwsze dwa podpunkty odrobiną rozwagi możemy ominąć, możemy ich uniknąć, jednak skile trzeba wbijać i w praktyce, no nie da się uniknąć tej rangi negatywnej przy wbijaniu skili do P, no szczególnie teraz przy tych cenach fosorek zen na rynku. W sytuacji gdy Posiadamy minimum 50 level postaci oraz negatywną rangę. Rozpoczyna się koszmar, który skutkować może wieloma negatywnymi konsekwencjami. Klasycznie, będąc w strefie PvP, gracze swobodnie bez konsekwencji są w stanie nas atakować, ale nie to jest najgorsze. W przypadku takiego ataku istnieje szansa na to, że w przypadku śmierci naszej postaci wypadnie z nas jedna lub więcej części ekwipunku. Ale jak to działa w praktyce? Jak często leci z nas ten ekwipunek? Jakie przedmioty pierwsze wypadają? Czas to wszystko dzisiaj sprawdzić. Woja, czyli postać, która posłuży nam jako potencjalna ofiara utraty przedmiotów, wyposażyłem go w pełen ekwipunek oraz jeszcze dodatkowo w pewne losowe przedmioty zawarte w ekwipunku. Dzięki temu jasno jesteśmy w stanie stwierdzić jak często z postaci leci założony ekwipunek, a jak często przypadkowe przedmioty z ekwipunku, takie jak książki czy ulepszacze. Oprócz tego postaci dobiłem pełne 20 tysięcy rangi negatywnej, żeby współczynnik wypadania przedmiotów był możliwie jak najwyższy. Chcę z wami wspólnie sprawdzić najbardziej negatywny scenariusz. Jak często w takim przypadku istnieje ryzyko utraty czegokolwiek. No i co koniec końców powiedział nam ten test? Przede wszystkim to, że losowość tego jest bardzo wysoka. Pierwsze parę zabójstw skutkowało dropem z postaci, z co drugiego zabójstwa. Potem pojawiła się lekka przerwa, podczas której ani razu nic nie poleciało, no i następnie wróciliśmy do dropu z co drugiego zabójstwa. Jakbym miał stwierdzić, czy częściej wypada ekwipunek, czy przedmioty losowe z wyposażenia postaci, wydaje mi się że częściej leciał czysty ekwipunek, ale znaczenie w tym przypadku może też mieć ilość przedmiotów znajdujących się na poszczególnych stronach. Mimo tego ekwipunek nawoju był dość zawalony i stanowił zdecydowanie wyższy procent całości w porównaniu do samego uzbrojenia. Trzeba również wspomnieć o tym, że często oprócz jednego przedmiotu trafiał się rzut, w którym na ziemię leciała większa ilość itemów, czasami nawet 6 przedmiotów. Łącznie woja zabiłem 50 razy i podczas tej próby przedmioty wyleciały dokładnie 15 razy, z czego 9 razy był to założony ekwipunek, a 6 razy były te pozostałe przedmioty takie jak ulepszacze, lub inne tego typu. Sama postać też jest w stanie stracić ekwipunek w momencie ekspienia, czyli od zabójstwa potwora, i to też postanowiłem sprawdzić. Jak szybko przedmiot poleci po zgonie od moba? Czy współczynnik jest taki sam jak w przypadku zabójstwa od gracza? Wydaje mi się, że nie. W takim subiektywnym odczuciu przedmioty leciały zdecydowanie rzadziej niż od zabójstwa innego gracza, jednak w praktyce, jakby miał ekspić w taki sposób z rangą negatywną na spocie, gdzie co jakiś czas padam, no byłoby to naprawdę mocno irytujące i zdecydowanie ryzykowne. No, bo nigdy nie wiadomo, gdzie kto kiedy podleci, tak jak w przypadku mojego złotego naszynika, Nagle chłop na randomowym spocie, gdzie cały dzień nikogo nie minąłem, wziął się po prostu znikąd. Cyk, cyk i nie ma nasiora. Po 25 zabójcach odmów, ekwipunek wyleciał mi dokładnie 4 razy. W jaki sposób można się uchronić od negatywnych skutków ujemnej rangi? Najbardziej oczywisty sposób to zredukowanie jej do zera. Możemy tego dokonać za pomocą fasolki Zen, która redukuje rangę o 500 punktów od minus 20 tysięcy do zera punktów. Istnieją też owoce życia dodające od razu dwa karangi i w jej przypadku możemy jej używać również na randze dodatniej. Nie jest on jednak tak prosty do zdobycia. Możemy go zdobyć z pewnych skrzyń oraz z item shopu. Są jednak sytuacje, w których nie mamy możliwości zredukowania rangi do zera. W takim przypadku na pomoc idą inne przedmioty. Jednym z nich jest peleryna maskująca, która ukrywa naszą rangę i wizualizuje Ją tak, jakbyśmy żadnego minusa nie posiadali. Czy chroni ona przed wypadnięciem przedmiotu? Trzeba było to koniecznie sprawdzić. I już pierwsze uderzenie pokazało, że Peleryna w żaden sposób nie redukuje szansy na wypadnięcie przedmiotu z postaci z rangą ujemną. Oczywiste więc jest też to, że również po zabójstwie przez Mopka ekwipunek z naszej postaci po prostu może polecić. Naprawdę świetnym przedmiotem, który w zupełności rozwiązuje problemy ryzyka związanego z utratą ekwipunku, jest pierścień Lucy. Gdy jest założony, to w dalszym ciągu może coś z nas polecić, ale za każdym razem ten przedmiot jest podmieniany przez pierścień Lucy i to on z nas wyleci, a nie ekwipunek. Próby, które następnie podjąłem, pokazały mi, że pierścionek ten redukuje znacząco szanse na wydropienie z takiej postaci jakiegokolwiek przedmiotu, więc posiada on naprawdę dwie bardzo przydatne funkcje. Istnieją również dwa przedmioty pomagające w szybkim zbiciu oraz dobiciu rangi niezależnie od tego, czy jest ona dodatnia czy ujemna. Są to symbol króla przepowiedni oraz rękawica króla przepowiedni. Symbol przyspiesza wbijanie rangi w momencie, gdy postać po prostu stoi, nie trzeba wykonywać żadnych czynności. Po prostu to zakładamy, stoimy i czekamy, aż ranga samoczynnie się nam nabije. Rękawiczka natomiast mnoży dwukrotnie rangę wbijaną biciem potworków. Na sam koniec, jednak zostawię wam najskuteczniejszy sposób zabezpieczenia ekwipunku przed wypadnięciem, a chodzi o pergamin więzi, czyli blokadę antykradzieżową ekwipunku. Skuteczność tego rozwiązania przetestował sam Gabryś w długim teście, który pokazał, że szansa na to, że cokolwiek z nas wyleci jest znikoma, a każdy przypadek, gdy coś wyleci, można traktować jako bóg, który możemy zgłosić i odzyskamy przedmiot przez administrację. Zapraszam Was serdecznie na ten materiał, link macie w opisie filmu. Tak więc na dzisiaj to tyle. Mi bo moim złotym naszyniku pozostaną jedynie wspomnienia i nauczka, żeby robić większy zapas pierścionka Lucy na czas eksplenia. I z tym przekazę was zostawiam. Widzimy się niebawem w kolejnym odcinku z rozwoju sury, na który już teraz w tym momencie was zapraszam. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia niebawem. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!